Dzisiaj, dla ceny Bitcoina.
Today for the Bitcoin price. And yes, guys, wow, wow, wow.
Wielkie wow, nie wiem nawet, jak mam nazwać ten film. To, co dzisiaj pokażę wam, to nie wydarzyło się na Bitcoinie 4 lata temu, ale nigdy.
I don't even know how to title this video. What I am going to show you today is something which happened for Bitcoin, not which happened always, whatever.
To, co wydarzyło się dzisiaj, nigdy wcześniej nie miało miejsca.
It never happened for Bitcoin.
Skutków tego będzie wiele, nawet nikt z nas nie zdaje sobie teraz z tego sprawy.
What happened today never happened for Bitcoin. And the implications of that are going to be severe, much more severe than any of us is thinking right now.
Ten temat jest bardzo ważny i trzeba dobrze go zrozumieć. Nie tylko aby teraz go zrozumieć, ale wiedzieć, co może to oznaczać w najbliższej przyszłości.
I want to show it to you. It's very easy to understand, yet it's very important to understand not only what is happening right now, but also what is going to happen right now in the immediate future.
Panie i panowie, natychmiast potrzebuję iść do fryzjera, zrobię to, jak skończę nagrywać ten filmik.
Dear ladies and gentlemen, yes, I need a barber, so importantly, and I'm going to go just after the video, probably asking myself why I'm recording this video from the walk-in closet.
Zapewne zastanawiasz się, czemu nagrywam ten film w garderobie, właśnie dopiero co skończyłem szykować się. I spojrzałem na swój telefon.
Well, it is because I just got ready and I really have to scramble, go to the barber.
Spojrzałem na ten indykator, na wykres na zakresie tygodniowym, później na dziennym zakresie i mówię sobie, do cholery, co się dzieje?
But on my way there, I was opening my phone and I saw this indicator. I was like going on the weekly, checking again, going on the daily, checking again, and what the heck?
To jest szalone.
This is crazy. And I'm asking myself, is this really happening?
Sam zadaję sobie pytanie, czy to dzieje się naprawdę?
Let me go straight into it. Dear ladies and gentlemen, if you like this video, if you not like it yet, like it later.
Panie i panowie, jeśli jeszcze nie daliście lajka pod tym filmem, to polubcie to nagranie, dajcie komentarz i udostępnijcie film.
If you like it already, like this video, share and comment down below.
To, co dzisiaj zamierzam wam pokazać, rozwali wam umysły.
What I am going to show you today is going to completely blow your mind.
Obiecuję wam to.
This is my promise.
Po pierwsze, zacznijmy od dziennego zakresu czasowego, później chcę przejść na tygodniowe świece i pokażę wam wskaźnik, który każdy z nas dobrze zna.
First of all, I want to stay here on the daily, but I'm going to go on the weekly and I will show you this one indicator, which every one of you knows it.
Jednak nikt z was nie spodziewa się tego, co właśnie ukazało się na nim, ponieważ nikt na to nie zwrócił uwagi.
However, none of you is expecting this one to flash what it is flashing right now, because we all forgot about looking at it.
Po pierwsze, zacznijmy od tego, co dzieje się teraz.
Wait a second. First of all, let's talk about what's happening here. Well, of course, there are many different ways how to draw it.
Możemy narysować to na wiele sposobów.
Of course, we got rejected here by the resistance.
Oczywiście cena została tutaj odrzucona przy tej linii oporu.
This is not the most bullish thing. Bitcoin really has to make it rather sooner than later.
To nie jest nic byczego, Bitcoin musi przebić się czym prędzej przez ten poziom.
Yes, Bitcoin is forming this falling wedge.
Aktualnie cena formuje tutaj nam układ zniżkującego klinu, a to jest bardziej bycze, ale wciąż mamy nad sobą tą linię oporu.
This is rather bullish than bearish, but we still have this resistance here above. However, Bitcoin is coiling up and the decision has to come very soon.
Bitcoin aktualnie jest tutaj w momencie zawieszenia, czeka na podjęcie decyzji.
If we are breaking higher, definitely another retest of 31.5 and then eventually breaking higher to my 44,000 US dollar price level.
Jeśli cena pójdzie w górę, to czeka nas jeszcze jeden poziom oporu, 31 500 dolarów. Wtedy ewentualnie czeka nas kolejny poziom oporu, 44 tysiące dolarów.
If we are breaking lower, I think what I mentioned in the last video, and this is not even what I want to talk about in this video, just want to quickly refresh your memory.
Możemy zejść ceną niżej, ale to nie jest temat, o którym chcę mówić w dzisiejszym filmie.
If we are breaking lower, I think the golden pocket is the 47,500, which is, of course, once again, coinciding with the price target of this falling wedge.
Przypomnę wam tylko temat, jeśli cena przebije się dołem, to moim zdaniem musimy tutaj patrzeć na złoty poziom ze wskaźnika FIBO. Jest to poziom 27 500 dolarów.
If we were to break down, 1 out of 3 falling wedges are breaking down, 2 out of 3 falling wedges are breaking up.
Oczywiście jest on zbieżny z targetem z tego układu cenowego. 1 na 3 wybicia z takiego układu są ruchem ceny w dół, 2 na 3 wybicia są ruchem w górę.
But, dear ladies and gentlemen, let me quickly go back. This is not what I am talking about today.
To nie jest główny temat, o którym będziemy teraz mówić.
I want to talk about this one indicator, and guys, it blew my mind.
Chcę porozmawiać z wami o tym jednym wskaźniku.
Let me go into it.
On rozwalił mi umysł.
Let me switch over to the weekly, because this
Przejdziemy teraz na wykres na tygodniowym zakresie czasowym. To będzie szalone.
is crazy.
Let me go to the weekly so we can see daily.
Wiecie o tym, że im większy zakres czasowy, tym większe znaczenie.
You could use any time frame, but the weekly really shows us because you know the deal, the higher the time frame, the more significance we are having behind it.
Mamy tutaj przykładowy wykres Bitcoina. Jestem na wykresie z KuCoina, ale nie ma to znaczenia, mógłbym wziąć jakikolwiek inny wykres.
And here I'm having, I just random on the chart. I could take the index chart or anything.
To właśnie jest to, linie Bollingera. Jeśli ktoś traduje od początku tego roku, co najmniej pół roku, to zapewne zna ten wskaźnik.
What I am talking about today is the Bollinger Bands width.
Wskaźnik ten mówi nam, jaka zmienność jest aktualnie na Bitcoinie.
And what I want to tell you is that this indicator, just if you don't know it, I think everyone who is trading for more than 6 months knows this one.
Tutaj wykres na górze to cena Bitcoina.
It's indicating how volatile is Bitcoin. So whenever you're usually having here bands, right?
Za każdym razem, kiedy ten wskaźnik robi nam na górze te szczyty, to mamy sytuację, kiedy mamy dużą wartość i dużą zmienność.
I'm taking them out just to make it a little bit easier. And here you are having the calculation how wide they are part of each other. The wider they are, the higher the value and the more volatile Bitcoin is.
Im bliżej ten wskaźnik jest na dole, tym mamy mniejszą zmienność na Bitcoinie.
The more closer they are, so for example, when Bitcoin is going sideways for an extended period of time, then the volatility is low, the Bollinger Bands are close, and we are having a low Bollinger Bands width, which is here the BBW.
Przykładem jest, kiedy cena nam konsoliduje. Za każdym razem, kiedy linie są tak wysoko, wiemy, że jesteśmy blisko końca hossy. Kiedy wskaźnik jest na samych dołach, to mogę powiedzieć Ci, że za każdym razem jest to koniec okresu bessy.
Not BBC, not BBJ, no BBW. And whenever this is very high, we know, well, we are coming to the end of a bear market or to the end of a bull market, right?
Pozwól, że Ci to wytłumaczę. Jest to prosty powód.
Whenever it's low, I can tell you, this is every single time the end of a bear market.
Rynek byka nigdy nie cechuje się małą zmiennością, zwłaszcza jeśli chodzi o rynek krypto.
And why?
Zawsze mamy wysoki szczyt i potem duże spadki.
Let me quickly go back and explain you.
Kiedy mamy tak niskie poziomy zmienności, zazwyczaj jest to okres akumulacji, głównie kiedy cena bitcoina porusza się bokiem.
It is for the simple reason that bull markets are never in low volatility, not in crypto. We always have this low off top, boom, we break to the downside. And whenever the volatility is low, this only occurs usually in accumulation phases. This happens when Bitcoin is going sideways.
Tutaj mamy koniec bessy i okresu akumulacji, zaczyna się nam początek okresu hossy.
And the thing is, previously, we had somewhere the threshold of where we know, okay, this is the end.
Poprzednio najniższy poziom wynosił gdzieś w okolicach 0,35. Przybliżę Wam ten wskaźnik.
This is the end of the bear market accumulation.
Takie niskie poziomy tej linii mieliśmy w 2019 roku, początek 2021 roku, czyli początek hossy.
This is the beginning of the bull market. Previously, we had this value somewhere around like 0.3 right?
Za każdym razem, kiedy tak się działo, później mieliśmy wystrzał, jeśli chodzi o zmienność.
So whenever, let me actually zoom this one up here, whenever Bitcoin was reaching this level, this was in 2019, it was later on in the beginning of 2021, in the beginning of the bull.
Teraz linia ta przebiła się jeszcze niżej.
Every time this happened, we had afterwards a volatility shot towards the upside every single time.
Osiągnęliśmy najniższy poziom w całej historii Bitcoina. Panie i panowie, muszę to powtórzyć, Bitcoin nigdy przenigdy nie miał tak małej zmienności, jak ma teraz, jak ma dzisiaj.
Right now, we broke it. Not only that, we reached the lowest level in the history of Bitcoin. Let me repeat that, dear ladies and gentlemen. Let me actually quickly go here back to the face value.
Nigdy cena tak długo nie poruszała się bokiem, nigdy cena tak długo nie była tak stabilna.
Bitcoin has never ever been as little volatile as it is right now, as it is today.
Możecie sobie pomyśleć, no Bitcoin nie był tak bardzo nudny, jak jest teraz.
We've never been going sideways for so long. We've never been that stable.
Mogę powiedzieć Wam, że jedną z zasad, jeśli chodzi o handlowanie, w szczególności jeśli mówimy o Bitcoinie, jest, że im dłużej cena porusza się bokiem, im dłużej mamy małą zmienność na rynku, tym ostatecznie większy będzie ostateczny ruch cenowy do góry.
And you might say, wow, breaking news, Bitcoin is as boring as it has never been before. I can tell you something. One rule of trading is the more sideways, especially in Bitcoin, the more sideways Bitcoin goes, the lower the volatility, the more volatile the move is going to be afterwards. Now we are seeing the lowest volatility in the history of Bitcoin.
Teraz widzimy najniższą zmienność w historii Bitcoina. To oznacza, że prawdopodobnie zobaczymy jeden z najbardziej zmiennych ruchów, jakie widzieliśmy na Bitcoinie.
That means we are most likely going to see one of the most volatile moves we have ever seen for Bitcoin as well.
Nie procentowo, ale w wartościach bezwzględnych zdecydowanie.
Not percentage-wise, but in absolute terms, for sure.
Tego oczekuję w tej chwili na Bitcoinie, właśnie dlatego osobiście wciąż jestem w mojej pozycji na Bitcoinie, która jest wciąż ponad milion dolarów zysku.
This is what I'm expecting for Bitcoin right now. This is why I am myself still in my trade on Bitcoin, racking in still more than $1 million US in profit.
Pozycja na Ethereum wciąż 77 tysięcy dolarów zysku.
The Ethereum trade racking in still 77,000 US dollars in profit.
Łącznie wciąż prawie 1,1 miliona dolarów zysku.
All in all, still $1.1 million almost in a profit on this trade.
Tak przy okazji, jeśli chcesz dołączyć do mnie w tym tradzie, to poniżej nie znajdziesz tylko 30 tysięcy dolarów bonusu, 1000 dolarów darmowej pozycji.
By the way, if you want to be joining me on that trade, down below, I not only have the 30,000 bonus link where you click, you can get up to 30,000 US dollars in free bonuses, 1,000 US dollar free long position.
Teraz możesz również dołączyć do zespołu MMCrypto, klikając w link zostaniesz częścią naszego zespołu, jak również puli nagród w wysokości 8 milionów dolarów za darmo.
No, you can join the MMCrypto squad with clicking the link, clicking join the squad, and you are part of our squad and you are part of an 8 million US dollar prize pool for free.
I oczywiście chciałbym wiedzieć od Ciebie, co o tym myślisz? To nie jest coś, co zdarza się co 4 lata. Mówimy tutaj o czymś, co wydarzyło się pierwszy raz w historii.
Down below. And of course, I want to know from you, what are you thinking about that? I mean, dear ladies and gentlemen, this is not something like first time in 4 years.
Ostatnim razem, kiedy Bitcoin osiągnął podobne poziomy, było tutaj, przed tym jak poszliśmy 100% wyżej, z 15 tysięcy do 30 tysięcy dolarów.
What we are talking about here right now is first time ever. First time ever. The last time Bitcoin was reaching a level just somewhere close to it was right here, just before we went 50%, 100% higher from 15,000 all the way up to 30,000 US dollars.
Daj znać, co o tym myślisz. Myślę, że jest to niesamowite i szalone.
Dear ladies and gentlemen, let me know down below what you think about that.
Daj znać, chciałbym zobaczyć Twoją opinię poniżej.
I think this is mind-blowing. I think this is crazy.
Polub i skomentuj.
Let me know. I would love to see your opinion down below. Like and comment as well.
Dziękuję bardzo i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od MMCrypto i jak zawsze, jak zawsze.
Thank you so much, and we are going to see each other very soon at the next one. And as always, guys, as always, bye bye.
Bye bye.